Siemanko, zapraszam Was do sprawdzenia stronki hellcase kropka com, gdzie możecie otwierać skrzynki i wygrywać skinki do C S A. Skorzystaj z mojego kodu matheo na darmowe siedemdziesiąt centów i dziesięć procent bonusu do wpłat. Na stronce możecie również ulepszyć swoje skiny za pomocą upgradera, brać udział w bitwie na skrzynki z innymi użytkownikami i wiele, wiele więcej. Link znajdziecie w opisie.
A przed nami piąta runda. I spójrzmy, tym razem no fear tak zwany na środku. Tutaj nie boimy się wychylić nawet po jednym flashu po prostu, aby Snax zdobywał eliminację. Trzy fragi od Snaxa. Końcowo to e, niestety nie wyszło. Jest Snax czwartym fragiem. No i a Goofy? Bardzo sprytnie tutaj Goofy rozgrywa tę, rozgry, rozgra, rozegrał oczywiście tę rundę. Goofy dwie eliminacje, Goofy po raz kolejny trzeci frag. No i raczej posprzątane po prostu na tym bombsite, aż zdziwił mnie Goofy, że w tak łatwy sposób przedostał się z okna do, do dżungli, do konektora, który kompletnie nie był kryty przez antyterrorystów. Tam zbyt mocno skupili się na środku. Myślę, że chociaż może za chwileczkę, bo kylar teraz robi bardzo pożyteczną sprawę dla swojej drużyny. Jeszcze kei to wszystko wykorzystuje. Świetnie zagrali dwójkowo teraz zawodnicy nine, ale mamy mały problem. Jeden z zawodników znajduje się na rampie i będzie trzeba tutaj poszukać tej eliminacji. Od shorta kolejny z antyterrorystów. Tutaj nie będzie łatwo się wychylać. No a bomba na szczęście podchodzi od apartamentów. Ostatni z antyterrorystów właśnie Kalasz w akcji. Jeden na trzech, no ale to by było na tyle. kei. kei namierzył tam rywala, ale tego wychylenia przez chwilę nie będzie. Dopiero teraz zobaczmy. Jeden za drugim padają jak, jak muchy po prostu w tej rundzie zawodnicy W A S D X C. Taka, taka nazwa ciężka dla, dla castera, ale kwalif- otwarte kwalifikacje do E S L Challenger Rotterdam i tutaj na sprycie antyterroryści, Snax oczywiście, stary wyga, no na nim to wrażenia nie robi, doskonale wiedział, że będzie musiał spodziewać się tam kolejnego rywala, który był ustawiony, aby ten boost w ogóle miał rację bytu. Snax mimo tych szesnastu H P cały czas w gazie, zobaczmy, tutaj wchodzi nawet do okna, nie jest kompletnie przestraszony tą całą sytuacją, zajmuje sobie nawet taką bardzo bezpieczną pozycję z jego perspektywy na zdobycie kolejnej eliminacji. Jeszcze szpera tam na bombsite B, no i ten, który już, zobaczmy, zdobył aż trzy eliminacje w tej rundzie. Jakbyśmy go wywołali do tablicy, jak na zawołanie zaczął, zaczął fragować zawodnik antyterrorystów. No i szpero teraz wyeliminowany, więc na razie wszystko idzie zgodnie z planem. Chociażby teraz, w tej rundzie, kylar już z pierwszą eliminacją. Okej, musiał uznać wyższość swojego rywala. Mamy na środku jeszcze przecież Snaxa, który cały czas gdzieś tam ten konektor męczy tutaj swoich przeciwników. Nie wiem, jakim cudem nie zginął teraz Killsto, ale wow.
Wow. Snax. Jak ty strzelasz? Kylar gdzieś z tą bombą wycofuje, tam Snax na tyle obijał rywala, że ten nie wiedział nawet, skąd te strzały lecą, a tutaj Szpero, proszę bardzo, dwa piękne strzały, otwierają bombsite B, i jeszcze w innej części mapy zdobywa eliminację i tutaj antyterroryści teraz w rozsypce nie wiedzą, gdzie spodziewać się tego plantu. No oczywiście po raz kolejny należy pochwalić drużynę nine, która wybiera bombsite, a ten jest kompletnie tutaj odpuszczony przez drużynę broniącą. Za chwileczkę kei powinien mieć kontakt z kolejnym rywalem, no i to będzie oczywiście kolejna eliminacja. Kylar też daje znać już na TeamSpeaku, że ostatni z antyterrorystów znajduje się na schodach i z tej pozycji będzie trzeba tę eliminację jak najszybciej zgarnąć, żeby tutaj nie było właśnie tego typu problemów, bo to może się skończyć źle. Dorzucono jeszcze nade zapalące. Kylar raczej powinien mieć to wszystko pod kontrolą. No, udało mu się zdobyć Ace'a. Snax już od Undera gdzieś tutaj próbuje namierzyć rywali, a tutaj Kalasz pokazuje, że z pistoletem w ręku to on się chyba urodził na mapie Demirage, bo zobaczmy, kolejne eliminacje wpadają na jego konto, już dwa trafienia. Szpero też będzie miał tutaj problemy, widzimy, Kalasz po raz kolejny zdobywa eliminację, tym razem Dimalaki mu w tym wszystkim pomaga. No i Goofy, może spójrzmy na niego, czy będzie w stanie odczarować te pistoletówki zawodnik nine. Kalasz wyeliminowany, więc no być może za chwileczkę będzie ku temu okazja. Nie wiem, czy mamy gdzieś tam defa w bombsite, ale wydaje mi się, że chyba jednak nie został on zakupiony, dlatego Goofy śpieszy się właśnie z tym odbijaniem bombsite'u. Goofy był bliski. Szpero obija jednego z rywali, już dwadzieścia dziewięć H P na koncie Kalasza. Teraz wykorzystał to Goofy. Dobre wychylenie od Shorta, jeszcze lepsze od Snaxa. Ten zdobywa również fraga, ale zabrakło teraz tego celnego strzału, aby być może nawet zrobić sobie w tej rundzie przewagę. Okej. Myślę, że jeden z ważniejszych zawodników tej rundy. Jeśli on wygra tutaj pojedynek, to, to może tutaj być jeszcze w tej rundzie dobrze. Proszę bardzo, kei z pierwszą eliminacją. Kei będzie szukał tutaj kolejnych trafień. Kei. Mamy dwa fragi z Digla, szesnaście H P, cały czas przy życiu zawodnik nine, już jego koledzy gdzieś tam powoli kierują się ku bombsite'owi, a doskonale wiedzą, że Dimalaki już swojej decyzji raczej nie zmieni. Podnosi jeszcze A K czterdzieści siedem Kylar. A Lucky ma tylko i wyłącznie dwadzieścia osiem H P, a bardziej miał. Zostaje zamknięty jeden z terrorystów. Doskonale zdaje sobie o tym z tego oczywiście sprawę, a tutaj Kylar już wszystko słyszy. Dorzuci za chwileczkę tego smoke'a i zdobędzie dwie eliminacje. Drużyna aktualnych terrorystów, Snax na środku, tutaj szuka jakieś właśnie tego typu zagranie. Świetnie jeszcze tutaj dorzucony Mołotow. Kei tym razem nie daje rady, ale bardzo mocno bici terroryści. Będzie tutaj szansa na wygranie tej rundy. Będzie musiał się bronić tutaj Mołotowem Kylar. Szkoda, że nie wychylał ciutkę dalej, bo namierzyłby kolejnego z rywali. A pozostała ta najbardziej obita dwójka, a naprzeciw jest profesor Snax, który już zdobywa kolejną eliminację.
Teraz trzeba wybrać mądrze. Myślę, że jeśli tutaj tego typu zagranie będzie, to ten frag też będzie na koncie Snaxa. No i proszę, terroryści już tutaj chyba wszystko na jedną kartę gdzieś kładą, bo ma dość szybkiego przedostania się do Connecta. Jest tutaj Snax, ten kryje się za ścianą, aby tych e, obrażeń nie dostać. Snax skacze, Snax próbował się przedostać jak najdalej do tej ścianki, żeby być może gdzieś tam nad tym smokiem poszukać trafienia. To byłoby oczywiście możliwe, a tutaj przegapiłem kilka bardzo istotnych eliminacji w tej rundzie, bo zostaje już tylko właśnie ten pan. Vicious jeden na trzech, jedno trafienie i tyle by było już z tej rundy. nine kontra I C Bruges, nine po stronie broniącej. Tak to się zaczyna i Goofy już no, zdecydował się jednak wycofać. Tam Kylar wszystko sprawdził. Ten atak na bombsite B jest, staje się już faktem. Kylar i Goofy z eliminacjami, Goofy z kolejną głową i tutaj prawie swojego zawodnika Goofy ustrzelił. Tak bardzo skupiony jest na tym meczu Goofy. Trzy eliminacje, Goofy czwarty frag. A my lecimy dalej, tym razem zobaczmy, no Snax tutaj będzie miał rywali, nawet nie chce się z nimi pojedynkować, woli dorzucić sobie smoke'a i właśnie zdobyć tak łatwego fraga jak teraz, chociaż obrywa głowę. Snax tutaj wyczekuje kolejnych wejść do Connecta, Snax raz, dwa, trzy w tej rundzie, kei jeszcze eliminację zdobywa, no to jest ostatnim zawodnikiem, który jeszcze utrzymywał się przez chwilę przy życiu. A dzisiaj, dzisiaj um, pojedynki B O jeden, te pierwsze pięć rund B O jeden, a zobaczmy, bo tutaj kei, świetny flash całych kwalifikacji. I walka o rundę czwartą, Szpero. Nie wiem jakim cudem ten strzał był wprost w głowę Szpero, ale Notice trafił tutaj wyśmienicie. Na flashu, nic nie widząc, trafił wprost w głowę rywala. Goofy teraz obrywa bardzo mocno, jeszcze podskoczył, to na pewno mu nie pomogło. Kylar próbuje tutaj nadrobić, Notice, przestań tak strzelać. Plusowało ich w tym pojedynku, Notice z kolejną głową, Notice cztery fragi. Teraz powoli tutaj już te mołotowy gdzieś dorzucane. Szpero tam próbował, obił jednego rywala, Mati też troszeczkę obity, na razie to jest za mało, żeby zdobywać eliminację. Snax, on lubi takie akcje, więc może tutaj zrobić przewagę dla swojej drużyny. Dwa trafienia, Kylar jeszcze dokłada jedno. Notice niestety tę rundę zakończy. Będzie mu w tym wszystkim pomagał. Teraz taki mały bejcik ze strony Goofiego, aby gdzieś tutaj zwabić terrorystów. Widzimy, oni wychodzą tutaj na granatach i my to wszystko wykorzystujemy.
I troszeczkę zaskoczony, ale dwa trafienia zdobyte. Ostatni zawodnik do wyeliminowania. Kei dorzuca najda w konektor. Chyba spodziewaliśmy się. Chyba wiedzieliśmy, że należy się na tym tutaj skupić, bo będzie dość dynamicznie. Goofy teraz już z pierwszym fragiem próbuje wejść do okna. Natychmiastowo mamy odpowiedź antyterrorystów. Próba wejścia na bombsite B przez nine. Tutaj ładuje tego U S P K. Ostatni z antyterrorystów, który jeszcze tutaj jest. Richie dołączył natychmiastowo do okna. No i już z tej kuchni wybiegł. Zostaje Goofy jeden na czterech, ale Richie strzelał naprawdę bardzo dobrze. Bo to jest ciekawe, gdzie znajduje się Goofy? Ten wchodzi na plecy rywali. Ci jednak ustawieni dość agresywnie na rampie, więc tak dużo wcale zyskać nie musimy. Richie z eliminacją. Być może teraz właśnie Goofy, jak już zauważy rywala, to da sporo swojej drużynie. Wychylenie od Notisa. Tam Goofy troszeczkę chyba przespał. No bał się o tego respa C T. Tak zdaje się, że właśnie tam skierował swoją uwagę. Goofy teraz musi uważać właśnie w tą stronę, którą wychyla jeden z antyterrorystów. No i Szpero. Jeden na dwóch. To jest doskonała okazja do tego, żeby właśnie taką rundę wygrać. Szpero wchodzi na plecy rywali, więc to jest tutaj na pewno ciekawe. Myślę, że mógł troszeczkę czekać, ale nie chciał. Po prostu od razu tutaj próbował gdzieś Szpero tę eliminację zdobywać, ale nie w tę stronę Szpero. Pojedynkę próbuje gdzieś tutaj z tą bombą wejść, no ale widzimy, że zdobywa eliminację kylar i tak natychmiastowo z kosą biegnie tutaj na bombsite'a, który no nie jest tak bez krycia, no bo mamy tam Notisa, już dobiega Richie od respa C T, więc można w sumie by uniknąć tutaj tego typu sytuacji, jeśli skontrolujemy właśnie shorta. Kylar to robi, Goofy z eliminacją, no to jest pali Snaxa. Cały czas szansę mamy na wygranie tej rundy, ale jakąś konkretną decyzję na brojenie tej bomby. Mixer cały czas jednak tutaj tej bomby nie broi. Cały czas kylar kontroluje to wszystko, no i w tej rundzie nie wydarzy się nic innego jak tylko zwycięstwo Nine. Więc terroryści widzimy, jest Petka u Matiego, Steve Richie i Notice na U S P kach, a tutaj podchodzi właśnie ten, który zachował sobie A K czterdzieści siedem. Teraz te słyszeć teraz antyterroryści. Tutaj Steve Oz będzie miał pole do popisu, może tutaj kilka eliminacji zdobyć. Nie wygląda to źle, kratka nierozbita, więc to też jest kolejny z plusów, który działa na rzecz drużyny Nine. Snax już na schodach szuka tutaj tego wychylenia od Richiego, chociaż na razie tylko sprawdzamy tutaj konkretne pozycje. Snax coraz bliżej rampy, dorzucony teraz flash od Steve'osa, ależ on tę rundę ustawia. Zobaczmy, Kei próbuje plantować bombę, jednak musiał z tego pomysłu zrezygnować. trzynaście H P Kei musi tutaj szukać pojedynku, no bo po raz kolejny cofka, tym razem pod bombsite.
Bombsite'a Snax jeden na dwóch. Snax może to zrobić, trafia rywali, teraz będzie miał trudną pozycję, żeby z niej wychylić wcelowanie antyterroryści. Ale za chwileczkę będzie trzeba broić bombę, więc będzie trzeba się rozdzielić. Snax coraz bliżej przeciwnicy, bardzo mocno obija Snax rywali. Cały czas jest szansa, żeby tę rundę wygrać. Snax pierwszy frag, Snax czy będzie druga eliminacja? Snax to robi. W kuchni jeszcze inny zawodnik, a więc Richie od domku B zbiera granaty Richie. Tak naprawdę jeden granat na smoku. Spróbują ten bombsite odbić. Kylar dostaje informację od Szpero. Ten musiał szukać pojedynku. Kylar jeden na dwóch, być może pójdzie w ślady Snaxa. Kylar niestety nie. Richie dwadzieścia dwa punkty zdrowia. Trzecia eliminacja w tej rundzie. Pytanie, czy tutaj starczy czasu? Ajajajajaj, lecą tą kanapkę, tam jest Notice, trzeba ją sprawdzić, spalić, cokolwiek, żeby tutaj nie było żadnego zaskoczenia. Bardzo dobry nade od antyterrorystów, Notice z eliminacją, na szczęście tylko jedną. Snax już wchodzi na bombsite, spalone C T, tutaj wychylenie przez smoka. Kylar niestety nie daje rady, teraz jeszcze Richie, Kei odpowiada, trzech na dwóch. W przewadze antyterroryści, trzeba się tutaj troszeczkę zatrzymać, troszeczkę tutaj pokombinować, chociażby tak jak teraz. Kei ma eliminację, Snax niestety nie da rady, Kei jeden na dwóch oraz kolejny w takiej sytuacji pozostawiony zawodnik nine, Kei z eliminacją, teraz jeszcze tylko jeden i będziemy w niebie. Może tutaj być jeszcze lepiej w tej kolejnej rundzie, ale musi Kei tego klacza ugrać. Kei, czekamy na eliminację, Kei! Niestety nie udało się tego osiągnąć przed wybuchem tego smoke'a, ale na szczęście to nie miało na razie żadnego znaczenia. Powoli przesuwają się antyterroryści ku bombsite'owi, a oczywiście nie będzie tutaj zachowywania broni, więc na pewno ta gra będzie tutaj do końca. Szpero obiega. To może być ciekawe. Tutaj Richie natomiast za chwileczkę może go tutaj spotkać. Zobaczmy. Jest obity kolejny z zawodników. Goofy zdobywa eliminację. Kei również. No i Szpero, ostatni z zawodników jeszcze przy życiu. Jeśli chodzi o A C Bruges, będzie próbował tutaj do końca coś zrobić, ale tego czasu coraz mniej. Raczej nie uda się tutaj tej rundy wygrać. Po raz kolejny Richie. Jeszcze mamy Keja. Tutaj nie wszystko stracone. Chowa broń Richie. Nie wiem po co może. Dalej od naszych przeciwników Kylar zdobywa eliminację, Richie tam troszeczkę się spalił, trzynaście H P, trzynaście sekund też na zegarze, więc trzeba plantować bombę. czterech na czterech, Szpero obrywa. Teraz właśnie Sibixer chciał zaskoczyć, chciał z tego smoka wyjść. No ale na szczęście mamy jeden za jednego, no i w gorszej sytuacji aktualnie zdaje się, że antyterroryści, jeśli chodzi o H P. Kei zdobywa eliminację, Kei będzie teraz jego opozycja znana przeciwnikom, ale to nie jest dla niego problem. Kolejna eliminacja dla niego i tutaj jeszcze Snax. Maty z eliminacją Kei. Po raz kolejny musimy tutaj właśnie na niego spojrzeć. Ależ to jest headshot w wykonaniu Keja.
No ale będzie tutaj snajper drużyny na, e, oczywiście A C Bruges. No i snajper drużyny nine, jak nie. Mixer był, ale no i ciężka sytuacja teraz Goofiego, no bo on nie wie, czy on może przeskoczyć, czy, czy trzeba uważać. Niestety ginie Szpero. dziewiętnaście sekund do końca. Goofy, co on teraz zrobił? Nie stracić przede wszystkim Keja. Uważać, żeby tutaj właśnie Kylar nie był w ten sposób skontrowany. Próba wychylenia Maty z eliminacją Goofy. Teraz raz, Goofy dwa. Troszeczkę jednak tutaj chyba a tych eliminacji zabraknie, żeby Szpero mógł to robić. Jeden na trzech. Karabin snajperski. Jest pierwsze trafienie. Już Mixer w pozycji, którą aktualnie spalił Szpero, ale no tak niezbyt ten Mołotow chyba wpadł. Bardziej celował chyba w standard. Jest tutaj Smoke. Szpero nie spodziewa się rywala właśnie w tamtej pozycji, którą palił. Szpero, nie widziałeś rywala? Szpero nie trafia tego strzału. No, widzimy, terroryści od razu natychmiastowo chcą na ten bombsite powędrować. Steve szuka tam granatów, ale chyba jakiś miscommunication poleciał, bo tych granatów tam w tamtej pozycji nie było. Zobaczmy, tutaj jest Snax, Snax z pierwszą eliminacją. Na razie na tyle było stać zawodnika nine. Kei będzie wychylał, Kei ostrzeliwuje tutaj rywali, ale to jest na razie za mało, żeby zatrzymać ofensywę A C Bruges, jeśli chodzi o bombsite, a Kylar niestety nie widzi. Kolejny flash dorzucony na respa C T, ależ granatami świetnie gra drużyna A C Bruges. Szpero ginie, Kei, jego pozycja znana. No i niestety.